Dobra.
Oczyszczony.
Dobra, a w Rastus szukasz Tyresa.
Szukam Tyresa.
Dobra, przemierzasz korytarze. Nagle zdajesz sobie sprawę z tego, że zapędziłeś się w jakąś część statku, w której tu jeszcze nie byłeś.
No. No i co, gdzie to jest?
No i kiedy się odwracasz, widzisz...
Jak coś, to mam pałkę.
Dobra. Widzisz pałkę. Znaczy, ty masz pałkę.
No ja mam, no. Tak, widzę ją, bo już.
Ty masz pałkę, a przed sobą widzisz trzech gwardzistów, którzy trzęsącymi się dłońmi. Jeden do ciebie mierzy z autogana. Nie wiem, skąd on tu go wziął, ale mierzy do ciebie z autogana. Widać, że to są jakieś żółtodzioby generalnie.
Więc mówię, rzuć to, zanim stanie ci się krzywda.
Wybacz, sędzio Frastusia, ale muszę cię aresztować.
To jest ten, co go widziałem?
Nie, nie, to jest...
No już myślałem.
On...
Kurde, to my jesteśmy gwiazdorami tego
No nie?
Rzuć na inteligencję.
okrętu.
Okej. Przypominasz sobie, że on był w tym oddziale...
Też?
Nie w tym. W oddziale sierżanta Alarika na Cineris.
No tak.
I jako jeden z niewielu, który wrócił z wami potem do Imperium.
Kurde.
Stąd te znajome twarze i on mierzy do ciebie i naprawdę nie chce zrobić ci krzywdy.
Dobra, ja wypuszczam pałkę na ziemię, ale idę w jego stronę. Mówię, daruj sobie. Cały statek jest opanowany przez skazańców. Myślisz, że jeśli mnie złapiesz, to cokolwiek to zmieni? Staję tak na styk z nim. W sensie z jego pistoletem.
Okej. No on takim drżącym głosem mówi ci, że jeszcze na mostku jest komandor Liskus i dopóki on tam jest, to statek leci tam, gdzie miał lecieć, więc naprawdę.
Mamy centrum komunikacyjne. Kurwa.
Nie wiem, co dzisiaj się dzieje, naprawdę.
Dobra, jeszcze raz.
Co?
No. O!
Ile masz tych feintów?
4.
Okej.
No.
30? 50?
33, ale dobra, to tak, udało się. Agility. Chciałem mu wyrwać pistolet.
A, okej. Więc tak też się. Następnym razem mów co chcesz, a potem rzucę.
Racja, sorry.
Będzie nam wszystkim łatwiej. Okej, on się cofa dwa kroki i mówi, że to nie ma znaczenia, póki mostek jest we władaniu komandora, statek leci na Xa, a tam już prawdopodobnie czeka oddział gwardzistów.
Mhm. Pozostali dwaj co robią?
Więc... No, oni są równie wystraszeni jak on, więc... To są jacyś żółtodziobowie, dochodzisz do wniosku, którzy się gdzieś ukryli tutaj na statku i po prostu siedzą jak myszy pod miotłą.
Mhm.
Z kolei słyszysz, że za twoimi plecami jakieś tam... Nie wiem, czy...
Chowam autogana za spodnie.
Tak.
Co za moimi plecami słyszę?
Słyszysz, że się zbliża jakiś skazaniec. Widzisz jego długie włosy i poszarpane ubranie.
Mhm.
Kruk. Czyli Tyrus.
Nie, nie, nie.
Zgadza?
Tyres ciebie spotyka w kaplicy.
W kaplicy.
Tak. Mówi, że wszystko przebiegło zgodnie z planem. Nadałem sygnał. Musimy teraz tylko czekać.
No, mam nadzieję, że nie będziemy musieli biegać. Im pokazujemy, że nie jest dobrze.
No, paskudnie to wygląda, Cinryjczyku.
No, masz kogoś na swoim pokładzie, kto mógłby to poskładać?
Nie mam pojęcia, kto po nas przyleci.
Racja.
Ale na pewno cię jakoś poskładamy. Jak tylko z tego żywi wyjdziemy.
Jaki jest twój następny krok?
Musimy czekać na sygnał.
A jeśli on się zjawi? Sygnał? Co będziemy musieli zrobić?
Będziesz wiedział. Jak dochodzi do kosmicznego abordażu, wszyscy wiedzą, co mają robić.
<laughs>
Chciałbym, ale wiesz, nie czuję się zbyt pewnie. I odchodzę kuśtykając.
Okej, Frastus z kolei słyszysz za swoimi plecami. Co to kurwa jest?
No, odwracam się.
No i widzisz jakiegoś skazańca z taką brzydką mordą. Z przekrwionymi oczami.
A na co to wygląda?
No. Widzę, że mamy trzech gwardzistów, których trzeba po prostu zatłuc. I widzisz, jak on wyciąga zza pazuchy łom.
Spoko. Rób co chcesz. I przechodzę obok niego.
Okej. I tylko słyszysz, jak tamci w zasadzie padają od jego ciosów.
Wow.
O kurde, to byli naprawdę między w nogach.
Mhm.
Tak, chłopaki nie byli sobie w stanie poradzić. Aczkolwiek usłyszałeś może kroki. Jeden zdołał uciec gdzieś.
Mhm.
I tamten jak zatłukł dwóch pozostałych, no to poszukał tamtego i tylko słyszałeś, gdzie jesteś, myszko? Zabawimy się.
A później wow.
No trudno.
Mam jeszcze jednego steampaka. Ale zachowam go.
Okej, Frastus, łazisz po tym statku, ale stwierdzasz, że kurczę, nie wiesz, gdzie jest ten pirat.
Mhm. No.
Czy może go zabili, czy coś.
Ja skieruję się do kaplicy. Nie będę się kołował.
Rozmawiałem już z Tyresem. Spotkałem go tutaj. Wybacz, ale nie miałem cię jak powiadomić. No wiesz, bieganie nie jest teraz moją mocną stroną.
Aha.
Wolałem zaczekać. Wysłał sygnał. Teraz czekamy na piracki abordaż.
Odlatujemy z nim.
Myślę, że to jest nasz plan B.
Mhm. A jaki jest główny? Zostajemy z nimi?
Nie wiem, myślę, że musimy się spotkać teraz z Jormundem i dowiedzieć się, co dalej. Albo wrócić do Herodota i z nim porozmawiać na temat tego, co może się zdarzyć. Raczej nie powinien mieć wątpliwości co do naszej wierności.
Więc najpierw pójdziemy do Jormunda.
No. Bylebyśmy nie kręcili się bez sensu.
No dobra. To idziemy do Jormunda.
Okej, spotykacie go wychodzącego z lazaretu i on mówi, że szukają was.
Mamy ciebie.
Jesteście gotowi do następnej fazy naszego planu?
No, chcielibyśmy się dowiedzieć, jak ona wygląda i jak możemy pomóc.
Okej.
Wiesz, jesteśmy trochę zdekompletowani.
No. Wiem, ale mam nadzieję, że okażecie się nieocenionym wsparciem. W końcu.
Jeśli dasz mi snajperkę, to zrobię wszystko, co potrzebne.
No, zasada parzyste, nieparzyste. Okej, dostaniesz coś takiego. Ale w swoim czasie. Mogę was wprowadzić, myślę, w szczegóły misji, która została mi zlecona przez mojego pana.
No to ja gdzieś siadam.
Chodźcie. Okej, niedaleko do jakiegoś tam pomieszczenia.
Robią to na złość.
Do stołówki, no.
Dobra, no luz.
Mnóstwo siedzenia.
Ale mógł usłyszeć moją myśl.
Naszym celem jest przejęcie pewnego więźnia, który jest na niższym pokładzie tego statku.
Tego w kapsule?
Tak.
Kto to?
Krastus Hyperionik. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałeś o nich.
O hyperionikach, tak, owszem.
Tak, więc jest to jeden z tej wielkiej rodziny Hyperioników. Z tym, że prawdopodobnie określałem go mianem czarnej owcy. No, rzadko kiedy się zdarza, żeby jakiś psyker zabił 100-tysięczne miasto. Przez przypadek. Ale nie będziemy się wdawać w takie smutne szczegóły przecież.
No, chociaż to trochę niebezpieczne.
No cóż.
Wyłączyć całą załogę statku. Nikt na tym nie zyska.
Właśnie dlatego ja jestem na tym statku, żeby pomóc mu opanować jego temperament.
Okej.
Tak czy owak potrzebujemy go, żeby przejąć ostateczną kontrolę nad statkiem. Jest.
Co trzeba zrobić?
Cóż, musimy się najpierw do niego dostać, a z tego co mówią mi moi ludzie, przynajmniej ci, którzy zdołali wrócić z niższego pokładu, jest on nieźle pilnowany przez oddział tych gwardzistów, tego sukinsyna. Więc będziemy musieli się przez nich jakoś przebić. A potem to już bułka z masłem. Wystarczy, że uwolnimy Hiperionika i on załatwi za nas resztę.
Mogę ci dać tylko oko i pewną rękę.
Właśnie o tym myślałem. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, zabiorę was do mojego pana. Myślę, że tacy ludzie jak wy przydadzą się w jego sprawie.
W walce o jego sprawę.
No, jeśli z tego wyjdziemy.
O, czytasz w moich myślach, Cimmeryjczyku.
Może też mam pewne zdolności. Rozum.
Być może. Dajcie znać, kiedy będziecie gotowi.
Jeśli o mnie chodzi, raczej nie poczuję się lepiej, więc
Możemy zaczynać.
choćby zaraz.